Jak wiecie, apostoł Paweł poświęcił list do Galacjan, zwalczając fałszywych nauczycieli. Tych, którzy chcieli po pierwsze zaniepokoić nowych, młodych wierzących i chcieli przekręcić Ewangelię o darmowym zbawieniu w Chrystusie, dodając różne swoje tak zwane konieczności. Wiecie, że dzisiaj jest bardzo dużo takich różnych szarlatanów duchowych, którzy nie mówią tylko o zbawieniu przez Chrystusa, ale mówią, że jeszcze trzeba członkostwo w ich organizacji, że jeszcze trzeba jakieś sakramenty, dobre uczynki i tak dalej. Ale kiedy powiedział tę najważniejszą myśl listu do Galacjan, pokazuje drugie kryterium, albo można powiedzieć drugą cechę nauczycieli dobrych i złych. I mówi tak. A teraz, to jest pierwszy rozdział, 10 werset. A teraz, czy chcę sobie ludzi zjednać, czy Boga? Albo czy staram się przypodobać ludziom? I w domyśle, czy Bogu? Bo gdybym nadal ludziom chciał się przypodobać, nie byłbym sługą Chrystusowym. Zobaczcie. To jest jasne kryterium. Albo chcesz się podobać ludziom, albo Bogu. Jeśli będziesz się chciał podobać Bogu, zapewne niektórym ludziom nie będziesz się podobał. To jest cena podobania się Bogu. Dlatego pamiętajcie, jedni ludzie będą nas lubić, drudzy będą nas nienawidzieć, jedni będą chwalić, drudzy będą kręcić nosem, krytykować i tak dalej. Ale my cały czas musimy się zastanawiać, co Bóg o nas myśli, czy On jest z nas zadowolony, czy Jemu sprawiamy radość swoją służbą.